Czy tego chcesz, czy nie, ale dostałeś prezent od natury i powinieneś go uwzględnić w swoim treningu. Masz kolegę lub koleżankę, jesteście w tym samym wieku, jesteście w podobnej wadze i mocno razem przygotowujecie się pod konkretne zawody, robiąc wspólne treningi, ale efekt na samych zawodach jest już zupełnie inny. Dlaczego? Bo każdy rodzi się z innym pakietem genów. Tak jeden może być niski, mieć krótkie nogi, a drugi może być wysoki, szczupły, a do tego mieć długie kończyny, co powoduje, że od razu ma przewagę biomechaniczną. Nie tylko z zewnątrz, ale i również wewnątrz. W naszym wewnętrznym silniku jest inaczej. Jeden ma przewagę włókien wolnokurczliwych i na pewno nieraz pamiętasz tą jedną osobę, która w szkole na każdej długiej dystansach, nawet bez żadnego trenowania, na spokojnie wygrywała i ona jest idealnie predysponowana do ultra. Inny jest za to szybki, dynamiczny i wygląda, jakby non-stop trenował na siłowni, a nawet nie dotyka sztangi. Kolejny natomiast znowu prawie w ogóle się nie poci, ma żelazną gospodarkę elektrolitową, dzięki czemu się nie odwadnia, a drugi po dwudziestu minutach biegania wygląda, jakby wyszedł spod prysznica. I co z tego wynika? Że trening może być inny, nawet jeżeli na papierze i w lustrze wyglądacie bardzo podobnie. I może się okazać, że jeżeli przygotowujesz się ze swoim partnerem treningowym do ultra, to będziesz potrzebował większej objętości treningowej i dłuższych longów, aby bardziej zaadaptować swój organizm do długiego biegania, niż twój kolega, który przy połowie tej objętości i przy połowie dystansów, jakie przebiegnie, będzie w stanie już biegać kilka, a nawet kilkanaście godzin. Jeden może mieć żelazny organizm, który przyjmie bardzo dużą ilość objętości treningowej, a drugi może być delikatny i będzie trzeba bardzo uważać, bo przy zwiększonej objętości treningowej może od razu dochodzić do kontuzji. Dlatego indywidualizacja treningu jest mega istotna, w szczególności na początku, to dopiero dochodzi do pewnych adaptacji, które przygotowują nasz organizm do wyzwań, jakie przed nim stawiamy. A po drugie, nie porównuj się ani do koleżanki, ani do kolegi, który trenuje podobnie, bo może się okazać, że po prostu ma lepszą genetykę i wszystko przychodzi mu łatwiej. Na razie.